Film z cyklu Wasze hulajnogi, czyli czym jeździcie na co dzień. Cześć! Z tej strony Hulaj Zbyszek. Dziś mam gościa, który chce opowiedzieć o tej pięknej hulajnodze.
Cześć, jestem Grześ. Dzisiaj mogę Wam opowiedzieć o swojej hulajnodze, taką jaką jest Thunder. Thunder posiada dwa silniki, każdy po 2800 watów. Bardzo fajną baterię posiada, 60 V, 28 A. Hamulce ma hydrauliczne, także całkiem fajnie to bangla. Ogólnie po dwa amortyzatory z przodu, jeden z tyłu, z tyłu jest gazowy. Z tym gazowym trochę jest kiepska sprawa, ponieważ bardzo często się lubi brudzić, a jak jakiś piach wejdzie między uszczelkę z zimmeringu a metal, no to wiadomo, co tam się później dalej dzieje. Z plusów ma bardzo ładny zasięg. Przejechałem na Hel, można powiedzieć, w koło z narzeczoną i śmiało w dwie osoby te 30 na godzinę żeśmy przejechali. Około zrobiliśmy jakieś 65 km we dwójkę. No i jeszcze zostały tak trzy kreski na baterii, także nawet nie sprawdziłem nigdy, ile tak naprawdę ona wyjedzie, bo nigdy tego nie zużyłem. No to producent opowiada o 85 km zasięgu przy wadze 100 kg, ja ważę troszeczkę mniej, więc pewnie może troszkę jeszcze się da coś z tego wykrzesać. Z plusów mogę jeszcze dodać, że jest ona składana. Do samochodu jest ciężka, ale do samochodu łatwo się składa. Tutaj mamy rączki, ona zjeżdża.
Również składane.
Tak, również składane, tak, razem z całą ramą tak naprawdę, także w ładnej paczuszce mieści się do auta, a pojechaliśmy nad morze mini, także mini jest małe, ale hulajnogę się zapakować dało i żeśmy dojechali szczęśliwie.
Ile kilometrów na niej przejechałeś?
No teraz zrobiłem jakieś 720 km. Teraz na liczniku, no może to ciut więcej, bo już wiadomo, pojechałem na rehabilitację, jestem po wypadku.
Wypadek nie był na hulajnodze.
Nie, nie był na hulajnodze, tak, spadłem w pracy, w końcu mogę się karnąć na niej. Po to też ją tu przywiozłem, ja jestem z Opola. Tutaj, żeby gdzieś dojechać, to przyznaję, autobusami to nawet nie wiem, jaki numer wybrać, bo tu jest tyle numerów, że nawet nie wiedziałem, który wybrać.
Czyli generalnie tak, plusy, daleki zasięg, spora moc, a jakie minusy są tej hulajnogi? Nie wiem, Są jakieś luzy, coś ci się nie podoba, coś nie pasuje?
Akurat tu bardzo dobry punkt. Jest to produkt chiński, jak widać. Ja nie ukrywam, że to jest super najwyższa półka, ale jak to po Chińczyku, trzeba parę rzeczy sprawdzić i się upewnić. Często luzują się tutaj rączki. Tu jest taka śruba, która po prostu reguluje moment, żeby one nie latały. To jest bardzo proste. Ogólnie to do całej hulajnogi potrzebujemy imbusa klucz 6. Tutaj do tych śrub amortyzatora no, 19. No i tyle, więcej tutaj nie ma. To jest tak proste i tak fajne do montażu. No, zrób sobie sam, złóż na śrubki i złóż z powrotem i dalej będzie to działać. Jest to naprawdę proste. Hamulce czy wymienić, no to jest bajka, naprawdę to jest bajka.
A jak oświetlenie?
No, oświetlenie to chyba będę jednak to przerabiał. Każdą hulajnogę trzeba dostosować do swoich jakby możliwości, do swoich widzimisię, tak to nazwę, ale tutaj lubią na przykład sobie dyrgać na wysokościach te lampy i może jak tak teraz ruszam, to aż widać, że jest sztywna, ale jak się jedzie po kamyczkach, po jakichś dziurkach, to widać jak one sobie drżą. To jest troszkę denerwujące. Denerwujące są też opony, są terenowe i podobno do tej, ale to są pierwsze opony w tej hulajnodze na tym zasięgu. I przyznaję, że mój błąd polegał na tym, żeby testować ją i hamować, więc hamowałem tak, że pozjadałem już tutaj ząbki. No wiadomo, trzeba przetestować, to są pierwsze opony, brałem na to pod uwagę i zastanawiam się już nad zakupem kolejnych, czy tym razem szosowych, czy zostawić trzybieżnik, może całkowicie na asfalt się przełożyć. Chyba kupię tak naprawdę dwa komplety opon i będę sobie testował, bo wyciąganie tego koła jest też banalnie proste. Praktycznie trzeba sobie położyć hulajnogę, odkręcić sobie hamulec, odkręcić sobie widelec wahacza, ściągnąć sobie tarczę i już łatwy dostęp mamy do koła.
Każdemu, kto kupi hulajnogę, a już tym bardziej gdzieś sprowadzi ją z Chin, warto ją przejrzeć po zakupie, podokręcać różne elementy.
Warto koniecznie, tak. Tak. Na samym rozpakowaniu tej hulajnogi z opakowania, z kartonu, ja już sprawdzałem poszczególne części według książki serwisowej, które powinienem sprawdzić. I tam jest na książce serwisowej co 500 km Sprawdzenie śrub mocowania tutaj ramy, śrub tutaj z amortyzatora i to też dokręciłem po tych 500 kilometrach, było luźne, poczułem to na całym widelcu, zaczęło koło dziwnie chodzić, więc sprawdziłem, dokręciłem, problem z głowy. Problem jest też tutaj na mostku, on lubi sobie latać tu i tu, ale to też wystarczy dokręcić i no nie mam z tym problemu, dokręcałem to dopiero pierwszy raz, jak z kartonu wyciągałem i teraz jak przyjechałem do Warszawy, 600 km wtedy miała przejechane. No i od tego momentu no nic się z tym nie dzieje, no bo tu się nie ma jakby no co zepsuć oprócz akumulatora. No jest chiński, więc nie wiem. Z wad, no jeszcze o licznik ma, on tutaj traci swoją tutaj ten plasticzek i ten guzik od zapłonu się po prostu wykrusza i on zjeżdża. Wieczorem fajne światło jest dyskoteki, ze światełek tutaj tych LEDowych. Można to sobie zmieniać, kolory ustawiać, czerwony, niebieski, zielony, komu jak pasuje. Ja ustawiłem sobie dyskotekę jak z disco. O, jest włączona i one sobie mrugają, także to jest bardzo, w mieście jak jest ciemno, to naprawdę bardzo zabawnie to widać, ale przede wszystkim widać nas i to jest jednak bardzo ważne.
I zaleta tego, żeby było nas widać, szczególnie w nocy, wieczorem.
Dokładnie tak, dokładnie tak.
Widzę, że też ma dwa gniazda ładowania. Ty ładujesz jedną ładowarką czy dwoma?
Ja ładuję dwoma, jedną ładowarką, no to mniej więcej czas jednego ładowania to jest od 18 do 20 godzin, tak napisali w instrukcji. Ja ładuję dwoma superchargerami, także jakieś 8 do 9 godzin, podwaja się po prostu mniejsza ilość do czasu. Duży plus, że dostałem dwie ładowarki, bo no widzę, że z jedną ładowarką ona się będzie męczyła i to jest faktycznie te 18 godzin bite. Także żeby dojechać do pracy, to trzeba mieć te dwie ładowarki.
Dziękujemy Grześkowi za informację o tej pięknej hulajnodze. Teraz przejdziemy do tego, jak ona jeździ, więc zostańcie przy filmie. Będzie teraz troszkę obrazków z jazdy, jak się spisuje, jak jeździ, co potrafi. Zapraszam. Pamiętajcie, na koniec dane techniczne producenta.
Jest moc i siła.
Fajna zabawa, naprawdę jest świetna zabawa, jest niesamowite to jest.